Klub od wielu lat jest zaangażowany w wszelkiego rodzaju działania społeczne, edukacyjne. Ten pomysł zrodził się tak naprawdę razem z naszym sponsorem, z laboratorium immunologicznym, które od wielu lat zajmuje się problemem działania układu immunologicznego. My jesteśmy tutaj jako klub od tego, żeby przede wszystkim organizacyjnie wesprzeć tą naprawdę dobrą inicjatywę, gdzie każda praktycznie osoba może sprawdzić, czy miała kontakt już z wirusem. Także nasza rola klubu jest przede wszystkim organizacyjna pomoc, tak żeby żaden, kto przyjeżdża, nie miał kontaktu ze sobą, albo ten kontakt był zminimalizowany praktycznie do zera. Chcemy, żeby klub uczestniczył w dotarciu do naszej społeczności, umożliwić im jak najszersze badanie, żeby one było dostępne, żeby wszyscy poczuli się może nawet trochę pewniej w tej trudnej sytuacji. No i klub przede wszystkim sprawami logistycznymi się zajmuje tutaj.
Ideą, która nam przyświecała, kiedy tworzyliśmy ten punkt mobilny jako laboratorium ImmQuest, było to, żeby każdy, kto czuje potrzebę przebadania się, czy to po odbytej kwarantannie, czy po prostu jest świadomy swego organizmu i chciałby wiedzieć, czy nie sprawia żadnego zagrożenia dla innych, mógł tutaj przyjść i się przebadać. Trzeba podkreślić, że nasze laboratorium nie diagnozuje samej obecności wirusa, więc jakby nie jesteśmy jakąkolwiek konkurencją dla ośrodków, które robią testy PCR, natomiast diagnozujemy czy wykrywamy obecność przeciwciał przeciwko wirusowi. Takie przeciwciała są zawsze naturalnym następstwem infekcji wirusem i obecność tych przeciwciał może świadczyć o tym, że infekcja jest albo na jakimś początkowym poziomie, albo wręcz przeciwnie, że wirusa już dawno nie ma w naszym organizmie, a jakiś tam stopień odporności nabyliśmy.